Cześć, z tej strony Norbi i kolejny odcinek z cyklu... No dobra, niech będą to dobre bitwy ze względu na to, że jestem trochę nieprzygotowany, ze względu na to, że... Jestem nieprzygotowany ze względu na to, że nie grałem nigdy z Skodą T25, czyli szóstotierowym medem, ale za to kolega Smoke Story to taka mała historia jednego dymka, ale to cóż, kolega chyba nie będzie mógł niestety powiedzieć mi, skąd się wziął ten jego nick. A jestem, powiem szczerze, że czasem muszę chyba wrócić do takiego nagrywania z widzami, ze względu na to, że no takie nie wiadomo jak wymyślane niki zawsze mnie ciekawią i bardzo chętnie bym się dowiedział odnośnie historii tego właśnie kolegi Nika. Dobra, mapa. Czemu mnie to nie dziwi? Znowu murowankę, bitwa w trybie standardowym, czyli mamy dwa kapy i to bardzo fajnie. Trochę ten jeden kap pojedynczy czasem nie bawi mnie aż tak bardzo. Dobra, jeśli chodzi o drużyny przeciwne, mamy tutaj całkiem przyzwoite losowanie, ze względu na to, że są maksymalnie szósteczki. Właśnie się w tym momencie będę dokształcał odnośnie Skody. 132 penetracji na pocisku premium 185, czyli tutaj nie mamy za bardzo czym poszaleć. Jako że to jest szóstka, więc jedyne co możemy robić, to tylko i wyłącznie... O, coś mi tutaj wskoczyło, jakiś... Co to jest? No nie wiem. Powiem tak, mamy tutaj do czynienia właśnie z magazynkiem, który bardzo szybko przeładowuje, jak też bardzo szybko strzela, dlatego jest to bardzo przyjemne. No i nie musimy się właśnie obawiać tego, że wyjedzie na nas coś i będziemy mieli problemy. Jest SAR, niestety pierwszy strzał to tylko zgąskowanie, a on nam jeszcze oddał za całe 48, normalnie to naprawdę zabolało. Bolało, no tak. Dobra. Ile to ma obrażeń? 100, 110 uszkodzeń, czyli 330 na magazynek. Szału nie robi, ale mimo wszystko, gdyby nie ten właśnie taki szybciutki czas przeładowania, no to byłoby znacznie gorzej. Znowu mi się to otwiera, ale tak jak powiedziałem, jednak pięknie teraz kolega zrobił. T24 oraz Sztug zostali zniszczeni na jeden magazynek i bardzo ładnie to wyglądało. Wyjazd, dwa strzały w jeden pojazd, jeden strzał w drugi i dwa fragi. Dziękuję bardzo. Następny proszę. Cztery fragi na kolegi koncie. Obrażeń nie za dużo, ale to są szóstki, więc nie ma co tutaj jakoś tak bardzo żądać tego, żeby robić od razu 5000 i jeszcze, żeby była połowa bitwy, nie? Tak to się nie da niestety. A, miałem zmienić na... Czekajcie, zanim tutaj kolega dojedzie. Włącz nagrywanie bitew, dźwięk narodowa. Zastosuj.
Znicie, no. O, tak jest zdecydowanie fajniej. Szkoda tylko, że nie zrobiłem tego wcześniej. No nieważne. 7 fragów w międzyczasie kolega już ma 1745 obrażeń, WN8 na poziomie 4,5 tysiąca, 11 do 2. Kurde. Ale się drużyna przeciwna poskładała naprawdę bardzo błyskawicznie. Kolega tutaj prosi i robi trochę to niefajnie ze względu na to, że... Znaczy niefajnie. Każdy oczywiście może sobie poprosić o to, żeby pozwolić mu zrobić 10 fragów. Niestety, pomimo jakiegoś takiego doświadczenia oraz nauki, że zwykle takie rzeczy nie dają rady, nie pozwalają nasi zrobić czegoś takiego, dlatego lepiej się nie odzywać, lepiej wyjechać i zrobić to, co się uda zrobić. Jest niestety T34 wykańcza T40 i KW1, przeładowanie, no i kurczę, niestety KW1 też zniszczona, 8 fragów na koncie kolegi, zostały to jeszcze tylko i wyłącznie... Co? Idiot? A, okej, dobra, miało być idiot, ale niestety, no rzeczywiście, ja też bym się wkurzył, jeżeli wyjeżdżam na dwa pojazdy, mam... A jeszcze nasz Ziomiesław wykańcza naszego Smokiego. No i niestety na zakończenie jeszcze kolega się tutaj ładnie zapalił. Dobra. Dobra, dokończę sobie to, co zacząłem mówić, czyli to takie wkurzanie się w danym momencie, no nie? Zobaczcie. Miał magazynek, miał przeładowany magazynek, wyjechał sobie na dwa pojazdy, mógł je tylko dobić, no niestety pierwszy strzał oczywiście poleciał gdzieś sobie, nie wiadomo gdzie, zdarza się, no ale tamci już dobili. Już widząc, że mamy kolegę, który ma już 8 fragów, no to dajmy już mu te dwa fragi, niech sobie już zrobi medal pula, to by miał być chyba pierwszy medal pula w ogóle u kolegi. No i niestety na to trzeba będzie poczekać więcej. Dobra, zobaczmy. Szybka bitwa. MK. Dodatkowo jeszcze Rady Walters, duży kaliber i specjalista. I to jest raptem wszystko. Jeśli chodzi o obrażenia, 2149, zniszczony przez KW Ziomiesława KW85, minus 1, zgadza się. I w drużynie przeciwnej, oh my god, zobaczcie, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. No to naprawdę drużyna przeciwna też się nie popisała. No to z naszej strony też KW1 T28, LC, BIS, T67 i Hetz. T67, 0 damage'u. To ja nie wiem, co on zrobił. Chyba pojechał spotować. To było najbardziej możliwe, dlatego też zrobił 0 damage'u. Jeśli chodzi o zarobek w ogóle na tym. Tutaj miał jakiś jeszcze dodatkowo bonusik. No, trochę tam strzelał już pod sam koniec z golda, ale to już po to, żeby być pewnym swojego dorobku i być pewnym, że jednak uda mu się zrobić te 10 fragów. No i niestety 29 tysięcy to kosztowało, ale mimo wszystko i tak jest na plusie 7 i prawie 1600, X 1956. No i teraz właśnie fajnie to wygląda, nie? Jeżeli taki wyjeżdża magazynek, który tak bardzo szybko, bo to nie jest sztuką wyjechać magazynkiem, który przeładowuje, dajmy na to 2-3 sekundy bez mała i wtedy nie ma takiego efektu. Jeżeli wyjeżdżacie i robicie właśnie tak, tutaj strzał, jeden, drugi, później jeszcze dodatkowo trzeci, jednocześnie wykańczacie dwa pojazdy, tak od razu, to akurat bardzo ciekawie, bardzo ładnie to wygląda. Mam nadzieję, że Wam się ta bitwa podobała. Jeżeli tak, skomentujcie odpowiednio. Najlepiej piszcie pod filmikami. Ja czytam to, bardzo często odpowiadam, jeżeli jest coś sensownego. I mam nadzieję, że dodatkowo zostawicie jakieś łapki w górę. I to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki. Trzymajcie się.